Cześć kochani, z tej strony Patrycja z bloga pokoleniefit.pl i dziś do Was przychodzę z ekspresowym przepisem na wege burgera, który jest niezwykle smaczny. Możecie takie burgery przygotować sobie też samemu w domu. Ja akurat nigdy nie kupowałam takich gotowych, a chciałam spróbować, tym bardziej, że zobaczyłam, że jest z batata, a ja kocham batatę. Tutaj, żeby nie było, to nic nie jest sponsorowanego. Jeżeli byłaby jakakolwiek tutaj reklama, to na pewno dałabym Wam znać i oznaczyła film jako sponsorowany. Ja po prostu chciałam spróbować to, co zobaczyłam i znalazłam w sklepie na przygotowanie takiego ekspresowego obiadu. Domowy fast food w wersji wege jest genialny, pyszne, smaczne. Warzywa możecie sobie dodać dowolne, ale co ja będę przedłużać, zapraszam Was do oglądania. Do przygotowania będziemy potrzebować dwie duże bułki graham. Mogą być własne wypieki, mogą być z piekarni. Ważne, żeby była taka większa bułka. Sałata lodowa, rukola, szpinak, ogórek i pomidor, czerwona cebula, mozzarella. I ja tutaj akurat mam burger z batata i marchewki. Możecie przygotować samodzielnie w domu, jednak akurat wcześniej kupiłam i chciałam spróbować. To też jest bardzo oszczędność czasu duża. Tak wygląda ten burger. Nie wiedziałam, jak on smakuje, bo pierwszy raz go kupiłam, ale jest naprawdę pyszny. Zaczynamy. Pomidora kroimy tyle, ile chcemy użyć. Tak naprawdę warzywa możecie użyć tutaj, warzyw możecie użyć tutaj dowolnych. Ogórka również kroimy. Czerwona cebula. Ja tu wykorzystałam warzywa, które po prostu mam w lodówce, ale nic nas nie ogranicza, żeby dodać jakiekolwiek inne warzywa. Do miski dodajemy 3 łyżeczki majonezu light, trochę keczupu i musztardę francuską. Wszystko ze sobą mieszamy i sos gotowy. Mozzarellę używam tutaj tartą, bo daję jej mniejszą ilość niż jak kupuję kulkę, wtedy idzie dużo więcej tej mozzarelli. Bułkę przykrajamy i na patelni podsmażamy, żeby była taka lekko chrupiąca, a nasze burgery smażymy na oleju kokosowym z obu stron. Ja trochę dodaję jeszcze mozzarelli, żeby się fajnie roztopiło na burgerze. Tak powinna być chrupiąca bułka, ale nie też bardzo spalona. Zresztą nie lubię takiej. Wykładamy nasz sos.
Niewielką ilość, bo ja też nie przesadzam z sosem. Tak naprawdę jak nawet nie użyjecie sosu, to całość i tak wypadnie bardzo dobrze, bo ten burger jest naprawdę smaczny. Wykładamy troszeczkę tej mozzarelli tartej. Nasz gotowy kotlet i troszkę sosu na wierzch. Tutaj już układamy nasze warzywa. Pomidor, ogórek, cebula. Ja mam trochę szpinaku świeżego, więc również dodaję rukolę, sałatę lodową. Budujemy piramidę. I patyczkiem od szaszłyka całość zamykam, żeby się ładnie trzymało i było zwarte. Tak wygląda cały burger. Jest bardzo dobry. Jestem pewna, że Wam posmakuje. To takie bardzo szybkie danie, ekspresowe. Jeżeli nie macie pomysłu na obiad, to zrobienie zajmie Wam dosłownie kilkanaście minut, a obiad gotowy, domowy fast food w wersji light fit wege. Zrobiony. Tu warzywa możecie użyć naprawdę dowolnych. Ser też możecie pominąć. Po odkrojeniu tak to wygląda w środku. Czuć tu naprawdę batat, więc jest całość takie bardzo warzywne, ale przyjemne. Polecam zrobić i spróbować.
Mam nadzieję, że przepis Wam się podobał. Dla mnie ten burger to jest naprawdę wow. Pyszny, bardzo smaczny, bardzo aromatyczny i z pewnością będę do niego wracać. Warto sobie odchodzić od schematu mięsa i po prostu go sobie troszkę zminimalizować. Nie mówię, żeby nie jeść wcale, jeżeli ktoś sobie nie wyobraża, no ale jednak fajnie byłoby z tej diety troszeczkę tego mięsa mniej dawać. Widzimy się już w kolejnym filmie, a życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia. Pa!